Pozdrówki. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Moje radio.
To już prawie sześć minut po godzinie ósmej. W studiu zapowiadany przed chwilą przeze mnie gość, wójt gminy Szemud Ryszard Kalkowski. Przed nami wyjątkowe wydarzenie, dwudziesty szósty Zjazd Kaszubów, który w tym roku odbędzie się w malowniczej, cudownej, wspaniałej, pięknej gminie Szemud. To jedno z najważniejszych świąt jedności i kultury kaszubskiej, gromadzące tysiące Kaszubów z kraju i ze świata. No i dzisiaj ta przyjemność niewątpliwa. Pan wójt w studiu Radia Kaszëbë. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dobry dzień.
Pozdrowiamy wszystkich, wszystkich słuchańców Radia Kaszëbë.
No właśnie, to może zacznijmy tak niekonwencjonalnie, tak może od tyłu. Zapraszamy na
No, zapraszamy na Światowy Zjazd Kaszubów, ja ci bądź w Szemudze.
dwudziesty szósty.
Tak jest, dwudziesty szósty Światowy Zjazd Kaszubów w Szemudzie. Zapraszamy. Trzeba być od rana, w południe, po południu. No dużo faktycznie się będzie działo. Najlepiej przyjechać tą baną do Szemuda, a kto może dojechać spokojnie do innych też wiosek na terenie naszej gminy. Są też na terenie gminy darmowe autobusy. Będzie można się też przemieszczać w trakcie, no sporo rozmaitych rzeczy.
To w sobotę ten zjazd.
Tak jest.
Ale w piątek Wigilia poprzedzająca zjazd Kaszubów.
Kóżdy porządne święto, wiadomo, też Wigilia, także taka Wigilia jest też. Zapraszamy. My świętujemy o godzinie siedemnastej trzydzieści, w piątek msza święta uroczysta. Wszystkie nasze sołectwa będą. Będzie otwarcie placu Abrahama w Łebnie. Tam będzie ta historia, jak ten Abraham chodził te sto lat temu. Przecież namawiał tutaj, żeby Kaszuby do tej Polski się przyłączyły. Także jemu chcemy tę cześć też oddać. Potem koncert naszej orkiestry gminnej, Koleczkowian, orkiestry Baczków z gminy Bochnia, mecz taki samorządowy o godzinie dwudziestej drugiej. Ważna rzecz, słuchajcie, dla wszystkich miejsca wystarczy, bo darmowe takie kino letnie, gdzie będziemy wyświetlać Kamerdynera.
Panie wójcie, to ja bym chciał zapytać o, o, o przygotowania do dwudziestego szóstego Zjazdu Kaszubów. Jak one wyglądały? Co stanowiło takie największe wyzwanie dla was jako organizatorów?
Największe wyzwanie stanęło, można powiedzieć, przed nami e, dosłownie wczoraj, jak e, usłyszeliśmy, że w gminie Szemud nie ma torów, nie ma pociągu, także proszę obserwować nasze media e, społecznościowe. E, powstają tory, powstaje peron, powstaje stacja Szemud, e, także to jest takie wyzwanie może też logistyczne, tak troszeczkę e, żartując. E, powiem w ten sposób, tutaj z moim zespołem współpracowników bezpośrednio z gminy, z naszych jednostek organizacyjnych, sołtysów, radnych, e, praktycznie większych problemów organizacyjnych nie ma, bo każdy się pyta, gdzie, jak, ile się można jeszcze w co można się zaangażować. Tak począwszy króciutko, wyzwanie, chcieliśmy, aby to święto przede wszystkim było nie samym wydarzeniem piątego lipca, ale żeby poprzedzało sporo rozmaitych rzeczy. Przecież my stworzyliśmy swoje szemudzkie nuty rok temu. Konkurs specjalny na, Szemuc- na Kaszëbską Nuta powstał taki konkurs. Kilkanaście samorządów wzięło udział w tym konkursie. Przygotowały się dzieciaki. No, rozmaite rzeczy się działy. Oprócz tego Sporo takich rzeczy, które temu wszystkiemu towarzyszyły. Przecież my chcemy pobić kilka rekordów tego piątego, piątego lipca. Trzeba koniecznie obserwować w piątek wieczorem też nasze media społecznościowe. Tu jakaś pewna niespodzianka też się będzie działa. Ale e, kilka, czyli e, no, bicie rekordu na diabelskich skrzypcach. Te diabelskie skrzypce trzeba przecież gdzieś kupić. Nikt nie, mało osób jest, które wytwarza. I stwierdziliśmy, takiego granta szemudzkiego sobie zrobiliśmy e, i przez od kwietnia praktycznie nasze K G W-szki, nasi e, sołtysi, inne osoby zaangażowane w Uniwersytet Trzeciego Wieku, sami wykonywaliśmy te skrzypce. Świetna inicjatywa, dużo spotkań, e, ludzie przychodzili, rozmaite pomysły się rodziły i to wszystko, co e, powstawało w głowach tych ludzi, będzie można właśnie zobaczyć w Szemudzie, ponieważ powiem, że piątego lipca oczywiście, e, ponieważ powiem, że e, mieliśmy próbę generalną skrzypiec, no i już praktycznie można powiedzieć, że mamy, e, mamy rekord, ale tu jest właśnie e, prośba do wszystkich Kaszubów, co nas w tej chwili słuchają. I w Chojnicach, i w Betowie, i, i gdzieś na Nordze, na Ilu, czy gdzieś tam płet Słupska, czy jeszcze gdzieś dalej tam płet Zaziukowa, płet Tczew i tak dalej, żeby oni przejechali z tymi swoimi skrzypcami, żeby mogli faktycznie ten rekord pobić. Jak była Rada Naczelna w niedzielę u nas, no to oni go dole może nawet bez jakiś rekord frekwencji. Także serdecznie zapraszam, bo to jest taka uroczystość w Szemudze. Trzeba ja płycić, trzeba bec, bo to nie sygnie, że obejrzymy tylko coś sobie tam na Facebookach, czy na jakichś innych e, mediach, czy przeczytamy gdzieś tam w gazecie. Po prostu trzeba bec i uczestniczyć. I do tego bardzo mocno zachęcamy.
Czy pan wójt ma już swoje skrzypce? Gotowe?
Oczywiście.
Na scenie będzie tam dyrygował.
Oczywiście, sam własnoręcznie robiłem skrzypce, e, ma moja żona, mają córki, e, mają teściowe przygotowane, także e, tutaj rodzinnie wszędzie jesteśmy przygotowani, właśnie uczestniczyliśmy w tych warsztatach. E, co powiem więcej, nawet mam w razie czego zapasowe, także jak pan redaktor będzie, e, pożyczę i będzie dobrze, także mamy do pana redaktora też przyrechtowane.
Będę, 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 będę. Razy cztery.
Załatwione.
<laughs> Panie wójcie, mówimy o tym rekordzie. To ile osób jest potrzebnych do tego, żeby pobić ten rekord?
No, że pobić rekord, okazuje się, że wystarczy gdzieś yy, koło setki i już mamy rekord pobity. No ale jak my już w Szemudzie coś realizujemy, przypomnę, że rekord akordeonów też należy cały czas do gminy Szemud. Jak coś realizujemy, dzięki moim wszystkim współpracownikom, temu zaangażowaniu, to oni gadają tak, my musimy to pobić, my musimy wójce, my pomozimy. No i faktycznie <laughs> to jest ważne, przecież to jest troszeczkę zabawa, tak? Czy to będzie ponad sto, czy przed sto, czy, czy będzie dwieście, czy trzysta.
Macie się dobrze bawić.
To mamy wszyscy się wspólnie razem bawić, przecież to nie o to chodzi, że tutaj jakaś konkurencja jest, przecież Kaszubi wszyscy się lubią, temu jest to przede wszystkim święto, dzisiaj taki świat podzielony, my o tym po prostu zapominamy, Kaszubi to są fajne ledze, jak to wszędzie śpiewają, także i to będzie można faktycznie zobaczyć w Szemudze Łederena.
Panie wójcie, bo Zjazd Kaszubów mają głęboką symbolikę dla społeczności kaszubskiej. I jakie wartości, przesłania wy w kontekście tegorocznego wydarzenia dwudziestego szóstego zjazdu chcecie państwo szczególnie podkreślić?
My przede wszystkim stawiamy w gminie Szemud na ludzi. Cały czas powtarzam, że samorząd gminy tworzą ludzie, mieszkańcy, młodsi, starsi, w średnim wieku. Zjazd Kaszubów dla mnie to jest faktycznie podkreślenie takiej tożsamości, ale przede wszystkim, słuchajcie, są wakacje. Wszyscy dyrektorzy ze szkół powiedzieli, my się angażujemy, my chcemy być z naszymi dziećmi, my chcemy też pokazać też tożsamość. Dla mnie to jest bardzo budujące. Stawiamy na przede wszystkim na, z całym szacunkiem, witamy tych, którzy co roku inaczej sobie nie wyobrażają e, rozpoczęcia wakacji, czyli tych wszystkich zasłużonych Kaszubów, którzy od lat przyjeżdżają na ro- rozmaite zjazdy i koniecznie oni oczywiście ich witamy i muszą być i szacun dla nich, że co roku to jest w innej gminie e, realizowane. E, to jest bardzo ważna rzecz. Natomiast e, drugą ważną rzeczą jest to, żeby młodzi ludzie mogli być, żeby młodzi ludzie z młodzieżą, że przyszła babcia z dziadkiem, mamy sporo rozmaitych atrakcji. Będą uczestniczyć w rozmaitych korowodzie, między innymi będzie pobicie rekordu też flagi, gdzie razem ją regionalnej niesiemy. Sporo rozmaitych atrakcji, przez przejażdżki czołgiem, wozami militarnymi, ale to yy, dla mnie jest najważniejsza rzecz, że sporo osób już w tym wydarzeniu uczestniczyło przed, przed tym eventem głównym tego piątego lipca i to jest dla mnie tak najbardziej yy, budujące. Gdzie tu się pytam, wchodząc yy, w rozmaite yy, do rozmaitych instytucji, yy, <laughs> mnie kojarzą bezpośrednio też z tym zjazdem Kaszubów. To jest bardzo miłe, bo dosyć ładnie to też zostało rozreklamowane. E, mimo wszystko dzięki tutaj pomocy e, czy moim e, ludziom bezpośrednio z Orkiestry Dętej Gminy Szemud, e, czy Koleczkowianów, których też pozdrawiam. Gdyby nie zaangażowanie tych ludzi, też tego rozgłosu by takiego faktycznie nie było. I co jest ważne? Ważne jest to, że to jest coroczna impreza i okazuje się, że sporo osób jeszcze takiej imprezy też nie wie. No dzisiaj przecież mamy konkurencję, Open, Open Air można powiedzieć tak, w Gdyni, która też jest. Na pewno nie jest to konkurencja, tak, także <laughs> zapraszamy tych, którzy pierwszy i drugi dzień tam bezpośrednio będą, przyjechać i zobaczyć tą atmosferę, poczuć tą atmosferę. To jest e, najważniejsza rzecz, no bo to w tych pieśniach jest, że Kaszebi to są e, fajne leze, ładne usposobienie mają, bardzo pomocni są, są zawzięci niektórzy mówią, ale są wszyscy Kaszubi, są w pozytywny sposób zawzięci. Jak się już coś postanowią, to jak postanowią ci pomóc, postanowią gdzieś się czymś podzielić, to ci ludzie to faktycznie e, zrobią.
Tego się trzymają.
I to e, powiem, że to nie jest impreza bezpośrednio dla Kaszubów. Przecież my tutaj w, w samej naszej gminie przecież przybywa nam osób, można powiedzieć, z dnia na dzień. Przecież tak jak pan redaktor na początku wspomniał, piękna gmina, gdzie mamy tą trasę kaszubską, ale mamy piękne góry, lasy, strumienie, to wszystko się dzieje. No przecież widzę, jaki jest progres, tak? Można powiedzieć, że pewna moda robi się na gminę Szemud. To jest też bardzo, bardzo fajne, miłe i między innymi też ten zjazd ma też służyć budowaniu tej naszej marki do, do ten. Powiem panu rektorowi jeszcze więcej, bo, bo, bo planujemy nawet, e, nawet pewien pociąg do gminy Szemud, taki dwusłowny, też, też będzie właśnie w sobotę i myślę, że chcemy się jak najbardziej tutaj dobrze zaprezentować, żeby ci, którzy jeszcze w gminie Szemud po prostu nie byli, nie było okazji, przecież tyle rozmaitych eventów się dzieje, dzisiaj sobota, zaraz pojutrze plaża, inne rzeczy. Słuchajcie, plaża będzie co, co, co tydzień, czy przez całe wakacje, natomiast Światowy Zjazd Kaszubów jest jeden, raz do roku, jak pan redaktor mówi, a w Szemudzie w tym roku właśnie, także e, po prostu trzeba przyjechać.
Raz do roku, dokładnie.
Najlepiej być koło kościoła godziny jedenastej, msza jest wcześniej, ale e, zobaczyć ten, ty, tych ludzi z rozmaitych stron e, naszego tutaj regionu, ale przecież z Polski, przecież zapowiedzieli się Kaszubi z Stanów Zjednoczonych, z Brazylii, z Kanady, z Nowej Zelandii, to jest w ogóle też nowość, nowe stowarzyszenie w ogóle powstaje. E, Dużo rozmaitych historii się tworzy, a ważną rzeczą jest, że jak przyjdziemy już z tymi Jak już przejdziemy z tymi, e, przejdziemy z tymi e, naszymi pociechami, e, zobaczymy wszystko, jak to e, e, wygląda. To jest okazja też przejść po tych wszystkich stoiskach. E, K G W-szki tam o nas zadbają, ale tych e, rękodziełach. Przecież to jest naprawdę e, fajna szansa, żeby poznać znakomitych ludzi, e, rzeźbiarzy, innych ludzi, którzy, artystów e, właśnie tutaj z naszego regionu. E, także e, to jest ważne, żeby pokazać naszym e, dzieciom, skąd my naprawdę się wywodzimy, tą, tą, tą kulturę, tą muzykę. Przecież tutaj się zapowiedziało, gmina Szemud ma partnerów praktycznie w każdym województwie. Będzie kilka kapel takich typowo, czy z Dolnego Śląska, czy z Łowicza, czy z Podkarpacia, z Lachów kapela, kapela będzie, oczywiście góralska, ale najważniejsze są nasze oczywiście, tak? To oni tak przyjeżdżają się tak przyjrzeć, jak to faktycznie wygląda.
Uczyć się od najlepszych.
Przecież Świetne, świetne miejsca są przygotowane u nas, przecież będzie miejsce na biesiadowanie bezpośrednio na tym głównym placu, ale e, przecież mamy dookoła takie towarzyszące imprezy, tak mówiłem tutaj e, przejażdżki, e, przejażdżki czołgiem, ale e, plac zabaw, e, zjeżdżalnie, e, wesołe miasteczko, to wszystko, karuzele, to wszystko też się, e, to wszystko też się dzieje, potężny młot będzie, tak mogę tu jeszcze też zdradzić.
Karuzela. Mhm.
Także e, jest dużo jak na gminę Szemud.
No tych atrakcji jest sporo. A czym...
Myślę, że ci, którzy już nas odwiedzali, to nie zawiodą się na pewno.
Mhm. A czym, panie, panie wójcie, ten tegoroczny zjazd w Szemudzie będzie się różnił od tego zeszłorocznego, który odbył się oczywiście w Kościerzynie, to był dwudziesty piąty. Czy przygotowaliście jakieś... No te atrakcje już padły tutaj.
Będzie się różnił tym, panie redaktorze, przede wszystkim, że faktycznie Transkaszubia, pociąg przyjeżdża i pozdrawiam tutaj wszystkich też naszych, którzy nam pomagali tu przy przedsięwzięciach, tak?
Mhm.
Pozdrawiam Krzysztofa Hildebrandta razem z Radą Miejską, którzy nas też sprawili, jeżeli chodzi o miasto Wejherowo. Powiat nas wsparł, Urząd Marszałkowski, tutaj pozdrawiam też pana marszałka i ich radnych. Ale po sąsiedzku też pan wójt Wejer, gmina Luzino, też się zaoferowało. Tam właśnie przyjeżdżają pociągi, pociąg przyjeżdża, stamtąd będziemy autobusami jechać i to jest też ważne, że tych torów nie układamy aż do Luzina, <laughs> bo tego dnia przyjeżdża pan minister i będzie otwarcie, akurat w sobotę będzie otwarcie, oficjalne tablice już montują. W tej chwili jadąc do was widziałem po drodze i tutaj pozdrawiamy dyrektora Karola Markowskiego, dyrektora Gdaki. No i też ta, przecież mieliśmy o tablicach, brązowych tablicach, które są, że Kaszebsko Darga, ona je nazwano i ta Kaszebsko Darga faktycznie będzie.
Mówimy o tablicach. Tak.
Także oficjalne otwarcie, odsłonięcie przez tutaj ministra Bugowca będzie, będzie właśnie o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Taki przypadkowy termin, nie?
Jeszcze przed, to nieprzypadkowe, to wszystko jest zaplanowane, panie redaktorze. Jak pan by przyjechał do gminy Szemud, okazuje się, że przypadkowo w rozmaitych miejscach leją asfalty, przypadkowo w, powstają nowe barierki, czy przy drogach powiatowych, czy przy drogach wojewódzkich, wojewódzkich, e, przypadkowo powstaje jeszcze inna infrastruktura. Nie chcę powiedzieć, że tak jak na, na Euro może tutaj, które w Gdańsku bezpośrednio się działo dwa tysiące dwunastym, my jako gmina też sporo rzeczy korzystamy, takich przy okazji e, infrastrukturalnych, e, patrząc na pobocza, przecinki e, drzew, wszystkiego i tak dalej. To właśnie ta przypadkowość właśnie polega na tym, żeby ten event też wykorzystać pod względem takim infrastrukturalnym. Co ważne, obserwujcie koniecznie e, piątek wieczór. Będzie też jeszcze jedna mega e, niespodzianka, też związana z trasą e, kaszubską. Mam nadzieję, że nam się też to e, uda. A to będzie taka niespodzianka, która już na wieki zostanie.
A gdyby... Mhm. A panie wójcie, gdyby przez przypadek miał pan możliwość wprowadzenia zmiany w samej formule zjazdu Kaszubów, co by to było i dlaczego?
Myślę, że tak. My tutaj przede wszystkim korzystamy z doświadczeń, czy z Kościerzyny, czy z Kartuz, nasz komitet organizacyjny, który, który, który został zawiązany na początku te, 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 tego roku. Także pozdrawiamy i dziękujemy tym, którzy nam rozmaite spostrzeżenia, uwagi robili. No, chcielibyśmy pewnie przy tej okazji pozyskać więcej parkingów i przy tej okazji na taką obwodnicę Szemuda jeszcze. No to wtedy byśmy byli w ogóle, bo można powiedzieć, w siódmym niebie. Taka obwodnica jest zaplanowana. Nawet w planie strategicznym województwa z pięć sześć lat temu jest wpisana. Co jeszcze? No ja myślę, że tutaj posłuchamy samych uczestników tego, tego zjazdu i ich wysłuchamy, ich uwagi, co można wprowadzić. Mamy od samego rana, tak mówiłem, korowód, mamy odsłonięcie pamiątkowego kamienia. Sołtysi tak się zaangażowali, panie redaktorze, że w każdej wiosce powstanie taki kamień pamiątkowy z kodem Q R, będzie można odśpiewać, przecież mamy nasze kaszubskie nuty, szemudzkie nuty, przepraszam, one się dotykały teledysku. Zapraszam na T V Szemud, wejść tam i zobaczyć, jest cały teledysk, tam pokazuje po kolei, co u nas w gminie się faktycznie, co faktycznie się dzieje. Dalej, no mamy praktycznie wszystkich artystów kaszubskich. Mam nadzieję, że nikogo prawie że nie, nie ominęliśmy. Mamy piękną biesiadę. Biesiadę, śmiesznie tak to brzmi, Majtki Bosmana.
E, ale po prostu na tej Biesianie trzeba być, trzeba będzie uczestniczyć.
Trzeba poczuć ten klimat.
Dokładnie. No i potem jemy ten rekord i pamiętajcie wszyscy Kaszebi, żeby pamiętać, żeby się zarejestrować. Panie rektorze, jak pan przyjdzie po te cztery skrzypce nawet, tak, tutaj razem z rodziną, pamiętaj, żeby się zarejestrować, żeby ten rekord faktycznie był ustanowiony, także tam będzie też rejestracja i tak, oficjalnie wszystko to od godziny już w pół do trzeciej praktycznie się rejestrujemy, bo godzina piętnasta dwadzieścia bijemy rekord Kaszëbsczi Jezora.
Oficjalnie to musi być tak zapisane. Mhm.
No i e, to jest e, ważna kwestia. No i e, pan rektor pytał, czy można coś jeszcze ewentualnie zmienić. Przecież mamy cesarzową polskiego rocka, tak, Małgosia Ostrowska, tak, dziewiętnasta trzydzieści. E, myślę, że nasze pokolenie, starsi pewnie jeszcze, tak, to będą też ludzie, którzy się wymienią, e, a potem e, B R O, no przecież to jest dzisiaj, na, słuchając waszą antenę, bardzo często e, ich też e, puszczacie. No a potem piękne praktycznie fajerwerki, fajerwerki, które rozbłysną nad całym Szemudem, ja myślę nad całymi e, Kaszubami. Warto dlatego też e, przede wszystkim być. A potem tutaj powiem, D J Baron będzie nas bawił do, do późnych godzin nocnych.
Logistycznie jesteście gotowi na przyjęcie tak dużej ilości gości? No, co zrobić, żeby zapewnić płynność temu wydarzeniu? No bo nie tylko bana, nie tylko autobusy, które będą dowozić z Luzina do, do, do miejsca wydarzenia, czyli do, Szem, do Szemuda, ale też i goście przyjadą swoimi środkami transportu.
Proszę patrzeć na nasze, patrzeć na nasze stronę internetową szemud kropka p l, czy też na naszego Facebooka.
Mhm.
Tam można sobie zeskanować z banerów, z plakatów, które są, jest kod Q R. Proszę sobie sprawdzić parkingi przede wszystkim, które są w, w rozmaitych miejscach. Najlepiej jest przyjeżdżać samochodami pełnymi, jeżeli jest taka możliwość, albo po prostu przyjechać dosyć wcześnie z rana. Naprawdę, jeżeli chodzi o to, że coś do jedzenia, do picia, tutaj strażacy też o wszystko z naszej strony zadbali. Po prostu ten dzień poświęcić sobie na gminę Szemud. E, bo jeżeli ktoś będzie jechał faktycznie o godzinie dwunastej, trzynastej wyjedzie, to tutaj uwaga, tak, od godziny jedenastej trzydzieści do godziny trzynastej jest w ogóle zamknięta droga. Tutaj dziękuję też policji i bezpośrednio w Szemudzie i powiatowej, e, przecież ten korowód, który będzie tutaj wszyscy z całych Kaszub, które będą przechodzić, to wiąże się też z pewnymi utrudnieniami, no ale my mamy doświadczenie, przecież nasze dożynki dwudniowe, które są, realizujemy to już od dwóch, trzech lat, to trzeba przyznać, że doświadczenie mamy. Gdyby nie trasa kaszubska, gdyby nie węzeł, tak, no to faktycznie byłby pewnie problem, ale problem, ale trasa kaszubska, no w zeszłym roku na dożynki nawet się zakorkowała, także prosimy też, żeby wcześniej po prostu wyjechać. Dobre rozwiązanie logistyczne, gmina Szemud w dobrym miejscu jest położona. E, W dobrym czasie, myślę, realizujemy ten dwudziesty szósty zjazd, no i z wspaniałymi e, ludźmi, którzy się po prostu angażują. Ja im bardzo serdecznie za to e, dziękuję. Angażują się ludzie nawet spoza naszej gminy.
Taki pan z Sierakowic przywiózł mi taką tabakierę specjalnie. Ludzie, ludziom zależy na tym, żeby to wszystko też bardzo ładnie wyszło, żebyśmy mogli się na tym światowym zjeździe, zaznaczam, światowym zjeździe dobrze przekazać i to, co pan tutaj mówi, poczuć tę atmosferę, poczuć tego ducha, bo bez tego, jak nas nie będzie.
Ale tu jest ich dom, tu jest dom Kaszubów. Tu jest dom, na której mają no, okazję powiedzi- powiedzieć tak, poznać swoją ojczyznę.
Takie, takie, dokładnie, łebaciec, jak ti Kaszëbi wezrzą, jak wezrzą, jak oni są blokły, jak oni e, ziają to kaszebizną, e, to po prostu trzeba łebezdrzeć.
Mhm.
Z tego żaden ding, żadne zdjęcie e, nie łeddo, także trzeba bezpośrednio bec e, w Szemudze i serdeczno, serdeczno rocimy.
Ile osób się przewinie, panie wójcie?
Nie wiem, tutaj Naczelna Rada u nas była w niedzielę tydzień temu i powiedzieli, że spodziewają się rekordu. W taki sposób, jak my to też nagłośniliśmy, także pewnego rekordu się frekwencyjnego spodziewają. Pewnie będzie sporo, sporo osób, trudno mi w tej chwili po, po, powiedzieć. Ja liczyć tego nie będę, wiem, że od pana rektora będą cztery osoby, wiem, że będzie na Radio Gdańsk będzie miało swoją, będzie nadawać, wiem, że Radio Kaszëbë cały czas jesteście na, na bieżąco cały czas, będziecie nadawać, ale ja myślę, że yy, wiem, że chcecie jak najwięcej oddać tej atmosfery, nie?
Też będziemy nada- tak, też będziemy naszą ekipą, o, oczywiście.
Tylko cały czas mówię o tym, żeby tego ducha szemudzkiego poczuć na tym zjeździe, ale na innych naszych wydarzeniach. Przychodząc u nas yy, do, yy, do urzędu, przychodząc na inne nasze wydarzenia, naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczny moim bezpośrednio tutaj współpracownikom. Bez nich bym tego nie zrobił, tak? Po prostu to są ludzie, którzy yy, cały czas mówią, wójcie, co jeszcze? Wczoraj do późnych godzin wieczornych spojrzy pan redaktor na, na Facebooka, przyjdą, przyszli ludzie sami od nas z gminy i mówią, słuchajcie, musimy tu jeszcze poprawić, tam trochę trawy przystrzyć, tam dopielić jeszcze i tak dalej.
Żyją tym, żyją.
Żyją tym, chcą się po prostu pokazać jak najlepiej i za to jestem im bardzo y, serdecznie wdzięczni, y, bo y, to są ludzie i dla nich warto przede wszystkim to y, realizować.
To gdzie spędzamy najbliższą sobotę?
Także są wspaniali. Oczywiście w Szemudze, także serdecznie rocimy do Szemuda, do samego centrum, stolicy yy, gminy. Jak nawet ktoś będzie chciał auto chutci gdzieś ustawić, przeńć, piechty, przecież pogoda będzie zamówiona, jak wiadomo, w Szemudze jak są imprezy jakieś robione, także słońce będzie pewna podnoś miesi, yy, zamocenie zapolowe i zarezerwować sobie naprawdę cały, cały dzionek, porozmawiać z znajomymi yy, z innych gmin, yy, można nawet rodzinnie się gdzieś tam spotkać, tak? No, przecież to jest piękna sprawa. My dzisiaj jesteśmy tak zaganiani wszyscy, że na nic nie ma czasu. Ten jeden rok z trzystu sześćdziesięciu pięciu, jeden dzień, przepraszam, z trzystu sześćdziesięciu pięciu dni w roku, to po prostu trzeba poświęcić. Panie rektorze, mam jeszcze coś powiedzieć? Bo ja jadę budować peron. <laughs>
<laughs> Najważniejsze święto jedności i kultury kaszubskiej w najbliższą sobotę w gminie Szemud, a właściwie w samym Szemudzie, dwudziesty szósty zjazd Kaszubów, o czym informował i zapraszał Ryszard Kalkowski, wójt gminy Szemud. Bardzo dziękuję za spotkanie i do usłyszenia.
Do uzdrowienia, do uzdrzenia, pozdrawiam wszystkich Kaszebów, co gadają po kaszebsku, co chcą gadać, co nie rozumieją. E, trzeba po prostu bez Szemudze. Do uzdrzenia, ciekamy na wai.